Ja pamiętam właśnie jeszcze znowu wracając do tego Chrisa, że ja pamiętam po koncercie, ja byłem załamany, że ja jakby widziałem, że działo się tyle, ale pierwsza moja myśl była taka, że kurczę, no ja tego nie nagrałem tak, żeby pokazać jakby realnie to, co tam się wydarzyło, nie?
Mhm.
Więc jakby największym challenge'em jest jakby szybkie reagowanie na to, co się dzieje, jeśli nie jesteś przygotowana jakby scenariuszowo, co kiedy, kto kiedy wyskakuje, z której strony.
Najlepiej byłoby zobaczyć to z dwa razy i wtedy sobie dopiero zaplanować.
Dokładnie. I na przykład z Quebo tak było, że my żeśmy sobie z Piotrkiem Simbą usiedli, przegadaliśmy scenariusz.
Mm.
Był jeden dzień koncertu, gdzie mi kamera umarła, więc sobie mogłem usiąść, obejrzeć koncert do końca i drugiego dnia już wiedziałem, co jest pięć, nie? Na u Chrisa było tak, że jakby to był wszystko spontan, nie wiedziałem, co się dzieje i to jest no jakby... Mnie najbardziej przytłoczyło to, że wiedziałem, że to było super i wiedziałem, co mi się podoba, ale na przykład byłem załamany, kurczę, no to mogłem z tego kąta złapać, albo tutaj mogłem, kurczę, wcześniej się przygotować, zmienić obiektyw i to by lepiej wyglądało na szerszym obiektywie niż na ciasnym. I to jest taka właśnie, że połączenie tej spontaniczności, ale z trochę zaplanowaną, jakby z zaplanowanym nagraniem, no bo wiesz, które rzeczy mogą wyglądać lepiej, nie wiem, właśnie na takim obiektywie albo z takiego kąta i tak dalej.